No, ale fajnie przemalowali tą naszą szkołę, tak na biało bardziej, nie to co wtedy było. Mi by się bardziej złoty podobał, no ale... Dobra, biały też może być. W sumie to złoty to i biały tak... No w sumie ta szkoła trochę taka też... Ona nie jest w ani małym stopniu Draculora podobna do złotego, więc... No wiesz. Caca. No ale wiesz, zawsze jakiś plus. No. Hej, patrzcie tam. O, chyba jakaś nowa. Ach, znowu jakiś wilkołak. Nie żebym narzekała na wilkołaki albo coś. Przecież Claudine jest wilkołakiem. No też mówię, że nie narzekam w ogóle na wilkołaki. Tylko, że po prostu wydaje mi się, że jakaś mumia, z wyjątkiem mojej siostry, znaczy no moja siostra tu nie chodzi do szkoły, no ale jakaś mumia, no właśnie, jakaś mumia też by mogła być tutaj. No właśnie, tak. A, w ogóle to szkoda, że nie ma Claudine, bo z nią to zawsze było super. Hej, czy mi się wydaje, że ktoś tu gadał o mnie? He? Claudine? Co? Zarku... O, wow! Co? Claudine? No hej, co tam u was słychać i w ogóle? <laughs> Przyjechałam jej. Wow, ale ekstra, że przyjechałaś i w ogóle super. Tak, w ogóle to Claudine, mam do ciebie bardzo ważną informację. Jaką? W ogóle to od potworniarki ostatnio zawaliłaś. Musisz nadrobić stratę, albo będzie mi bardzo przykro, ale będę musiała cię wypisać z potworniarek. Czy prościej mówiąc, wylatujesz wtedy. Och, Cleo, halo, wróciłam. Dasz mi trochę odpocząć po podróży? Może i dam ci po podróży trochę odpocząć. No dobra, sorry, Claudine, ale wiesz, jakie są potworniarki, bardzo ważne, a ty jesteś dobra w potworniarkach. No ale teraz tyle układów i w ogóle. Nadążysz? Jasne, że nadążę. Au, przecież to ja. Ta. <laughs> No, w ogóle to wiesz, że jakaś, widziałyśmy teraz jakąś nową, jakaś wilkołaczka, super, nie? Ta, ekstra, jakaś wilkołaczka. Super. No. <laughs> Hej, widziałyście może Claudine? Hej, Howleen, jak tam moja siostra? O, źle po tym, jak się dowiedziała, że tu przyjechałaś. Co to ja to już do tej szkoły nie mogę chodzić, czy co? No ale przecież miałaś być na tych studiach i po tygodniu już wracasz? A no jak widzisz. To jest nie fair. A to niby dlaczego? Przecież zawsze z tobą mieszkałam, a teraz nagle mówisz nie fair. Tak, bo River przyjechała. Co? River tu jest? Gdzie?
Kurde, po co ja się wygadałam? Nikogo tu nie było. Jasne, jasne. No dobra, niech ci będzie. Tak, River przyjechała, ale teraz to ja z nią spędzam czas. W ogóle to widzę, że wyprostowałaś włosy. No, super, nie? Po tygodniu ci się znudzą. Psst. O, masz nowe pasemka. Blond. No. Najpierw fioletowe, potem blond. A za tydzień ci się znudzą. Wow, wow, wow. Słuchajcie, super. Claudine, masz ekstra nowe pasemka. Howleen, masz nowe super mega ekstra włosy. Ale czy naprawdę musicie się kłócić o włosy? Myślę, że nie. Idę poszukać River, bo ty oczywiście nie raczysz ruszyć i jej poszukać, prawda? Wiesz co, dopiero co przyjechałam. Trudno, ale mogłabyś, skoro tak się nią interesujesz, to też pomóc w jej szukaniu. Miała się porozglądać po szkole, ale bez przesady, no. Och. Jezu, jak ja jej nienawidzę, po prostu moja siostra jest okropna. Oj, no wiesz, jak to tam <laughs> bywa. Co? Pff, ona jest okropna. Przeokropna. No wiesz, Nefera nie jest lepsza. No tak, ale to jest młodsza siostra. Starsza, uwierz mi, jest jeszcze gorsza. Psst, no nie, no dobra. Nie może być aż tak źle. Ta, w ogóle dużo nowości dzisiaj, nie? No, dużo, bardzo dużo nowości. A w ogóle do szkoły przemawiaj. Fajnie, że się spostrzegłaś. <laughs> No, w ogóle co ty taka dzisiaj jesteś dokreśliwa jakaś dla mnie? Bo zawalasz potworniarki, moja droga. Dlatego. Oj, no przecież mówiłam, że nadrobię. No dobra, nieważne. Co znowu tutaj chcesz? Ona tak bardzo chciała. Co? Claudine! River! O, ale super! No, ekstra. Kiedy tu przyjechać? W długi weekend. Moment, przecież to ty jesteś tą nową. No, jestem nowa. Jestem River. No i jak tylko Howleen powiedziała, że przyjechałaś, no to od razu się chciałam z tą Claudine spotkać. Pff, ta. No właśnie. Aj. Tak, no właśnie. O, no to fajnie. Dobra. No tak, super, że jesteś. No. Wow, czekajcie, bo już się troszeczkę pogubiłam. Więc analizujmy. Tyle nowości. Odmalowali naszą szkołę. Przemalowali. Do szkoły przyszła nowa uczennica, którą jest kuzynka Howleen i Claudine River.
Howleen wyprostowała włosy. Tak, i wygląda o wiele lepiej. <laughs> I wróciła Clawdeen. Wow, ale ekstra. <laughs> Ale chyba więcej się już nie wydarzy, co? Hej, rybcie. Laguna! Jak widzisz, Franki, coś się jeszcze wydarzyło. Wow, Laguna! Ale ekstra! Ja tam się nie znam, no ale dobra. O, cześć! Hej, jakaś nowa widzę. <laughs> Nowa rybka w stawie. Hej, jestem Laguna. A ty? River. O, fajne imię. Dzięki, twoje też jest fajne. No, ale fajnie. Akurat was tutaj spotkałam wszystkie razem. Ta. O, super wyglądacie. Naprawdę. Wiesz, zabawna historia, bo ja też właśnie dzisiaj przyjechałam ze studii, które okazały się po prostu koszmarne i szczerze mówiąc, to ich chyba nienawidzę. Naprawdę takie tam nudy były, dziewczyny. Ojej, w tej szkole też są nudy. River, chodź, idziemy. Tylko, że wiesz, że chciałam jeszcze pogadać sobie tam z Clawdeen, no i z innymi tam dziewczynami. Ale po co, skoro chyba River woli zostać tutaj. No dobra, River zostaniemy. <laughs> Dzięki. No, super. Wow, fajna teczka. Dzięki. W ogóle to muszę odebrać zdjęcie moje. Więc, no wiecie, też się trochę śpieszę, żeby mi sekretarze tu nie zamknęli. Twoja torebka jest boska. Co? A, no tak, <laughs> znaczy, tak mi się wydaje. Dzięki. No, bardzo fajna jest, naprawdę. No, super, po prostu ekstra, moim zdaniem. No, ale ekstra też, że wróciłaś. W ogóle to przypomnisz mi, gdzie ty byłaś, bo ja nie pamiętam już. Ja byłam w takiej... Miałam taki wyjazd sportowy, pływacki, no i mnie nie było. No, dzisiaj właśnie wróciłam, już były ostatnie tam jakieś zawody i nie uwierzycie, co? Wygrałyśmy! Jak to? No, bo były takie zawody na końcu i no i Straszyceum wygrało nasza grupa. Znaczy grupa. No tak, no grupa w Dzień Najlepszych przecież. No i właśnie nasza grupa wygrała. Straszyceum. Wow, ekstra. No, w ogóle to reszta drużyny pływackiej cię potrzebuje. Tak, oni sobie nie dają w ogóle rady bez ciebie. No to dobrze, że wróciłam w ogóle.
No dobra, to lecę to świadectwo, <laughs> zdjęcie odebrać i jeszcze później się spotkamy. Więc pa! Pa! Dobra. A ty na co znowu tak warczysz? Na to, że muszę tu stać? River, przecież możemy iść. No dobra. To chodź. Pokażesz mi jeszcze parę innych miejsc. Dziękuję, River. Spróbuj mi ją odebrać. <clears throat> Spróbuj mi ją odebrać? Boże, kochany, ja po prostu nie wytrzymam z nią zaraz. Ach, nie musisz się aż tak wściekać, ale potworniarki masz nadrobić. O, matko, dobrze nadrobię. O, dobra. No dobra, to nie wiem. Lecę nadrobić te potworniarki. Dziękuję. W ogóle to dziewczyny niedługo jest trening, więc radzę się zbierać. No dobra. A tyle dzisiaj nowości.